Ósmy dzień marca, piątek, witam Crypto Flesz. Dziś wydarzenia z rynków tradycyjnych, odczyty między innymi z U S A dotyczące średnich zarobków godzinowych miesiąc do miesiąca, za luty płace w sektorze pozarolniczym, a także stopa bezrobocia. To między innymi zapraszam na pełen kalendarz inwestycyjny. Giełda amerykańska S P pięćset zamyka się na rekordowym poziomie, także wzrost Nvidii, gdzie prowadzi zwyżkową pasę w branży technologicznej. Ponadto prezes Rezerwy Federalnej Jerome Powell potwierdził, że w tym roku rozważane są ponowne obniżki stóp procentowych i to spotęgowało optymizm inwestorów, iż oczekuje się, iż światowe banki centralne rozpoczną łagodzenie środków polityki pieniężnej już w czerwcu. Optymizm mówiący, że główne banki centralne są gotowe do obniżek stóp procentowych już w czerwcu nabiera tempa, po tym jak także Europejski Bank Centralny utrzymał stopy procentowe na stałym poziomie, ale obniżył prognozę inflacji, co sugeruje szybsze niż poprzednio tempo postępu. Pozytywniejsze wiadomości z Ameryki także odzwierciedlają sytuację w Azji. Giełdy azjatyckie wzrosły dziś do najwyższego poziomu od siedmiu miesięcy. Japonia pozostała sytuacją odstającą w miarę rosnących oczekiwań, że Bank Japonii będzie mógł wreszcie w tym miesiącu wyjść z ujemnych stóp procentowych. No i to spowodowało wzrost rentowności obligacji krajowych. Unia Europejska i dokładnie trwa konferencja na temat efektywności energetycznej, młodzi badacze energii, polityka efektywności, warsztaty, miasta, regiony, efektywność energetyczna przemysłu, inteligentna elektromobilność i to wszystko dokładnie w Niemczech. Prawdopodobnie jest transmisja online, stream. No i ta konferencja ma realizować wysokie ambicje polityczne oraz wzmocnić popyt na rynki w zakresie efektywności energetycznej. Linki będą zawarte pod materiałem. Ekstradycja Do Kwon. Korea Południowa wzywa Interpol do wsparcia. Według południowo-koreańskich mediów Korea Południowa zintensyfikowała działania mające na celu ekstradycję Do Kwona, dyrektora generalnego Terraform Labs, z powrotem do swojej jurysdykcji. Działanie to jest następstwem decyzji Sądu Apelacyjnego Czarnogóry, który odrzucił wniosek Stanów Zjednoczonych o ekstradycję w oparciu o precedens w postaci dat złożenia wniosku. Korea Południowa zrobiła to oficjalnie dwudziestego dziewiątego marca, przed wnioskiem Stanów Zjednoczonych złożonym trzeciego kwietnia, kiedy to Korea Południowa przygotowuje się na możliwość repatriacji Do Kwona. Globalna społeczność krypto uważnie się temu przygląda, no i wynik tej sprawy może ustanowić ważne precedensy dla międzynarodowego uregulowania i ścigania przestępstw związanych z aktywami cyfrowymi. Całkowita liczba spalonych Ethereum przekroczyła jeden przecinek pięć miliona przed aktualizacją Ethereum Dencun. Spłonęło ponad pięćdziesiąt tysięcy E T H. Dencun został uruchomiony na wszystkich sieciach testowych w zeszłym tygodniu i oczekuje się, że będzie to ostatnia faza przed uruchomieniem. Sam start zaplanowano na trzynastego marca. Po ukończeniu oczekuje się zwiększenia powierzchni bloków. Przypomnienie, iż ta aktualizacja Ethereum Dencun jest najnowszą z długiej linii aktualizacji, które miały miejsce w celu uczynienia z niej lepszej sieci. Oczekuje się, że aktualizacja ta obejmie szereg ulepszeń sieci, w tym zwiększenie jej wydajności i przepustowości. Spekulacja nad portfelem Tesli dokładnie i Bitcoin. Niektórzy sugerują, że Tesla mogła kupić trochę więcej B T C po wynikach ostatniego kwartału. Możliwość pokazana przez Teslę zakupionych B T C w kolejnym raporcie kwartalnym No i to kolejna spekulacja, czy tak się okaże. Niemniej jednak ani Tesla, ani Elon Musk, dyrektor generalny firmy, nie potwierdzili, czy firma rozpoczęła handel tą kryptowalutą. Podróż Tesli była pełna kontrowersyjnych wydarzeń. Kupili bitcoiny po rekordowej cenie, półtora miliarda dolarów w lutym dwudziestego pierwszego. To stanowiło szczyt hossy. W miarę narastania spekulacji społeczność krypto z niecierpliwością czeka na oficjalne oświadczenie Tesli. Kimchi. Bitcoin, najwyższy poziom od dwóch lat w Korei Południowej. Czego to dotyczy? Kimchi Premium odnosi się co do różnicy między cenami krypto w Korei Południowej oraz w innym miejscu. No i to wskazuje na rosnący popyt lokalny. Osiąga najwyższy poziom od dwóch lat na poziomie dziesięć przecinek trzydzieści dwa procent. No i tak, Korea Południowa oczywiście w każdym kraju różni się cenami poza granicami swojego kraju, odnosząc się do własnej waluty. Lokalne przepisy zasadniczo blokują zagranicznym inwestorom handel na południowo-koreańskich giełdach. Koreańscy inwestorzy, którzy kupują duże ilości krypto od giełd zagranicznych celem arbitrażu, mogą zostać ukarani na mocy krajowej, a przy ograniczonej podaży krypto w tym kraju rosnący popyt lokalny często prowadzi do większej różnicy ceny. No i wzrost premii może wskazywać na silniejszą presję zakupową ze strony inwestorów detalicznych w Korei Południowej. Grupa Telegram, Kryptospekulacja Chat, zapraszam do dzielenia się informacjami, a także Kryptospekulacja podgrupy. Ostatnie dwadzieścia cztery godziny, top tysiąc, wzrosty, spadki. Gratulacje dla rozgrywających swoje projekty. Kryptospekulacja, piątek, dziękuję.